Siema, siema, z tej strony Alice Big Bad Dice, grałem w Warcraft trzy Reforged. Okazuje się, że jest też piąta misja, nie cztery, nie dwie dodatkowe, a trzy, a może nawet cztery będą. Czy inaczej, to zobaczymy, co teraz nas czeka. Blask słońca wita Thralla i jego towarzyszy, ale gdy wynurzają się z podziemia leża morskiej wiedźmy i wracają na powierzchnię. Lecimy. Tym koksem. Groma trzeba znaleźć, łobuza. O.
Dolubni, wymordowaliście moje sługi i zbrukaliście moje sanktuarium.
Jak śmierci.
Teraz za to odpowiecie. Zatopią was wściekłe fale!
Już dosyć istot złożono ci dziś w ofierze, wiedźmo. Wracaj w głębiny, gdzie twoje miejsce.
Dobrze więc, zdecydowałeś. Oddychaj głęboko. To twoje ostatnie hausty powietrza.
Wreszcie wróciliśmy w miejsce, gdzie zeszliśmy na ląd.
Wodzu, pod twoją nieobecność doszło do wybuchu wulkanu. Cała wyspa tonie.
Ile jeszcze potrwa naprawa okrętów?
Jest już na ukończeniu, wodzu.
Musicie się pośpieszyć. Będziemy mieć tu towarzystwo. Brońcie okrętów za wszelką cenę!
A gdzie Grom? A on chyba dzielnie popłynął.
Tak. Duchy są niespokojne.
Ile przejść jest? Trzy aż. Niedobrze.
Ej, a gdzie pozostali? Poszli za tobą?
Za honor. Tak.
Wiecie, jak wydostać się z wyspy?
Gotów do pracy. Lokregar Nogal. Ondabu. Hmm.
Ta wyspa szybko tonie. Idziemy za tobą, Manusz!
Manusz.
Hmm.
No i gobliński sklep to jest.
Tak.
Hmm? Ja to zrobię.
Duchy są niespokojne. Za honor.
Oj, znachora mamy, zajebiście.
Nogal.
Badania zakończone.
Za honor. Ondabu. Tak.
I chyba jakoś specjalnie mocno nas nie będą atakować.
Tazdingo!
Zróbmy takie
Loktar!
grupy stacjonarne i grupę mobilną obronną. I tyle. O właśnie.
Wodzem hordy.
No właśnie.
Bierzmy się do roboty.
Nic strasznego.
Ondabu. Lok na rok!
Gotowe.
Za honor.
Coś trzeba zrobić? No. Dobra, dobra.
Praca, praca. Wielkim zwolennikiem ulepszeń. Będziesz chodzić i sobie naprawiać.
Praca.
Praca, praca.
Nie ma sprawy.
Taki patrolik mu zrobimy.
Ja to zrobię.
Duchy są niespokojne.
Czego chcę?
Lokregar Nogal.
Gdzie mam iść?
Tak. Hmm.
Gotowe.
Trzeba więcej złota! Atakują nasze miasto!
Bierzmy się do roboty.
Mam pomóc?
Duchy są niespokojne.
No, to będzie taka bardzo spokojna obrona.
Słyszę twoje wezwanie.
Badania zakończone.
Dobry wybór, Manusz.
Dobry wybór, Manusz.
Coś trzeba zrobić?
Albo nie, buduj więcej legowisk.
Oddam życie za hordę.
Dobra, dobra.
Trzeba więcej złota.
Nie, to nie będzie nam potrzebne.
Trzeba więcej złota.
Trzeba złota, drewna, czego nam nie trzeba?
Trzeba więcej drewna.
Jest.
To ludzie mają ulepszenie, że szybciej zbierać drewno mogą, tak? A to ten od patrolu był. Nie, to ty chodzić będziesz. Gdzie on jest?
Hmm? Gotowe. Czego chcę?
Oddam życie za hordę.
Nie ma sprawy. Praca, praca.
Praca, praca.
Badania zakończone.
Dobra, dobra.
No i działa.
Lokregar Nogal. Za honor.
Pomścić Zul'jina!
No, drogi ten upgrade jest.
Jestem wodzem hordy. Nikt nie przeżyje.
Atakują nasze miasto!
O, golema mają.
Bierzmy się do roboty.
Wy ziemio ogniu, wysłuchajcie mego wezwania.
Tak. Nadszedł twój czas.
Weźcie, to nowa wieżyczka, zostawcie ją.
Gotowe.
Nuj.
Dabu. Duchy są niespokojne.
Czego chcę? Coś trzeba zrobić?
Badania
Praca, praca.
Lokregar Nogal.
Kurde, nawet nie widziałem, kiedy się nie pojawili.
Twoje wezwanie. Już się robi.
Kogo mam zabić?
Mam pomóc? Dobry wybór, Manusz. Już się robi.
Duchy są niespokojne.
Tak?
Za honor.
Trzeba więcej drewna.
Jestem wodzem hordy.
Gotowe.
Jak mogę ci służyć?
Trzeba więcej drewna.
Może trzeba te barykady zrobić? Nie chcę ulepszyć do, do drugiego te tera.
Więcej drewna.
Mm, proste to jest. W porównaniu z tym, co w kampanii ludzi nas czeka, to jest bajeczka.
Bierzmy się do roboty.
<laughs>
Hmm. Jestem wodzem hordy. Tak.
Gotowe.
Tazdingo!
No. Czego chcesz?
Próżny wasz trud.
Bohaterka przyszła.
Mrok głębin to jedyne, co was czeka.
No. Zug, zug.
Słyszę twoje wezwanie.
Bierzmy się do roboty.
To ona czyszczenie ziemi używa?
Za zgładziciela!
Co pinda.
Oddam życie za hordę.
Ziemia w ogniu, wysłuchajcie mego wezwania. Lokregar Nogal. Ondabu. Ondabu.
Znowu golem.
Hmm.
W czym mogę pomóc? Zrozumiałem.
Jestem wodzem hordy.
Czego tam?
Bierzmy się do roboty.
Oddam życie za hordę.
Coś trzeba zrobić?
Duchy są niespokojne.
Kurde.
No.
Tak, ja dostaję teraz najbardziej bezużyteczny skill w tej misji, czyli trzęsienie ziemi.
Za honor.
Gdzie mam iść?
Ale teraz ich dużo było.
Służyć?
Jestem wodzem hordy.
Czego chcę?
Mam pomóc?
Hmm?
Bierzmy się do roboty. Tak. Tak.
Kogo mam zabić?
Ojej.
Oddam legowic.
Życie za hordę.
A udało się go uratować.
Spoko, Manusz.
Mam pomóc?
Gotowe.
Castingo!
Duchy są niespokojne. Lokregarno.
O, bo zamieniali ich.
Loktar! Ulepszenie gotowe.
Hmm? Ja to zrobię.
Trzeba więcej drewna. Trzeba więcej drewna.
Co oni z tym drewnem?
Powiedz tylko słowo.
Czego tam? Dobry wybór, Manusz. Już się robi.
Jestem wodzem hordy. Bierzmy się do roboty.
Tak. Atakują nasze miasto!
Hmm.
Co mam robić? Co tylko se chcesz.
Lokregar Nogal.
Słyszę twoje wezwanie.
Wodzu, potrzebujemy więcej czasu na dokończenie napraw.
Manusz.
Duchy są niespokojne.
Gotowe.
Za honor. Ondabu.
To połowa, tak?
Kieruj mną.
Jak mogę ci służyć?
Jestem wodzem hordy.
Badania zakończone.
Czego chcę?
Bierzmy się do roboty.
Kurde!
Duchy są niespokojne. Duchy są niespokojne.
A udało się uratować drugą wieżyczkę.
Bogowie ogniu, wysłuchajcie mego wezwania.
Coś trzeba zrobić? Praca, praca. Nie ma sprawy.
Bierzmy się do roboty.
Trzeba więcej drewna. Trzeba nam więcej legowic. Trzeba więcej drewna.
<laughs> Ojej, dużo tych gruntów.
Zawsze za mało drewna. Jak się gra orkami. Gdybyś nie miał tego drewna, to i tak będzie za mało.
Legowi!
Może trzeba po prostu...
No. Dobra, dobra.
Ciekawe, czy oni tędy nie będą przechodzić zaraz.
Jestem w...
Już nie wiem, czy ten znak jest potrzebny.
Czego ci trzeba?
Czego tam?
Tak, wodzu.
Trzeba więcej drewna!
Kieruj mną. Lokregar Nogal.
Oddam życie za hordę.
Za hordę. Jestem wodzem hordy. Bierzmy się do roboty. Duchy są niespokojne.
A mi tyle starczy jednostek. Nie chcę wchodzić na wysokie koszty.
Oddam życie za hordę.
Gotowe. No.
Jeszcze, jeszcze parę będę mógł tak zrobić.
Zrobię.
Bierzmy się do roboty.
Tak, więcej legowisk! Jazda!
Lokregar Nogal.
Trzeba nam więcej legowisk! Trzeba nam więcej legowisk! Trzeba więcej drewna!
Jestem hordy.
Znowu idzie ta wiedźma. Wredna.
Duchy są niespokojne.
Wkrótce te ziemie zostaną pochłonięte przez fale. I wszyscy poczujecie chłodny uścisk morza.
Gotowe.
Jestem wodzem hordy. Bierzmy
No to, to jest beznadziejne. On rzuca te trzęsienie ziemi i nie atakuje żadnych budynków, tylko spowalnia moje jednostki. W ogóle kretynka jaka.
są niespokojne. Ondabu.
Tak?
Lokregar Nogal.
Atakują nasze miasto!
Ci służyć?
Co mam robić?
Jak mogę ci służyć? Mam pomóc?
Jestem wodzem hordy.
Castingo!
Bierzmy się do roboty.
Jeszcze tylko trochę, wodzu. Okręty są już prawie gotowe.
Zgładziciela!
Hmm? Praca, praca.
Trzeba było tak obudować w jednym miejscu wszystkie zabudowania.
Nie ma Czego chcę? Dobra, dobra. Coś trzeba zrobić? Ja to zrobię.
Taki jeden front byśmy mieli.
Jestem wodzem hordy.
Gotowe.
Trzeba więcej drewna.
Gotowe.
Lokregar Nogal. Hmm. Tak, wodzu. Duchy są niespokojne.
Jesteśmy atakowani!
Bierzmy się do roboty. Tak.
Słyszę twoje wezwanie.
Lokregar Nogal.
Czego tam? Dobry wybór, Manu.
Bierzmy się do roboty.
Powiedz tylko słowo.
Duchy są niespokojne.
Czego chcę?
Gotowe. Gotowe.
Jestem wodzem hordy. Za honor. Jestem wodzem hordy. Lokregar Nogal. Bierzmy się do...
Kurde, te golemy to tak mnie wkurzają.
Czym mogę pomóc?
Gdzie mam iść?
No to już raczej ich ostatni atak. No jeszcze dwie minuty aż.
Czego chcę?
Dużo jednostek mam.
Duchy są niespokojne.
Czego tam? Już się robi.
Kieruj mną. Bierzmy się do roboty.
Tak, wodzu. Czego ci trzeba?
Kogo mam zabić?
W ogóle ten pathfinding jest katastrofalny. Widzicie, co oni robią? Każe im tutaj iść, oni chodzą gdzieś w ogóle naokoło, biegają.
Jestem wodzem hordy.
Gdzie mam więcej za hordę?
No tu stań.
Lokregar.
Tak, widzę was.
Tak.
Co mam robić?
Duchy są...
Sama słabizna, widzicie?
Duchy są niespokojne.
Kieruj mną.
Jestem wodzem hordy.
W czym mogę pomóc?
Jak mogę ci służyć?
Czego chcę?
Mam po...
Minuta i cisza. Chyba że oni się zbierali tutaj na wszystkich trzech frontach, mieli zaatakować razem i zepsułem skrypt.
Tępujcie, moi wojownicy! Wolność jest blisko!
Okej.
Tak?
O, idzie znowu ta pinda. Sama, patrzcie!
Wreszcie! Koniec jest bliski. Ale wasza śmierć to dopiero początek. Niedługo wszyscy lądolubni spoczną w podwodnym grobie.
Słyszę twoje wezwanie.
Atakują nasze miasto!
Dobry wybór mam.
Tak.
Dobra, łatwizna.
Jesteśmy atakowani!
Największy problem były te golemy, bo gdybym miał może te bronie obleżnicze, to by łatwo było je pokonać.
Płyńcie, lądolubni, uciekajcie! Mroczna fala wszystkich was wkrótce pochłonie, a gdy nadejdzie, nie zdołacie się przed nią ukryć. <laughs>
Czemu ona nie ruszy ustami? Lotrala chciała robić na jej, nie?
Nie mam pojęcia, o czym mówiła wiedźma. Wiem jednak, że nie tu odnajdziemy swe przeznaczenie. Skierujemy nasze okręty do Kalimdoru. Tam dowiemy się wreszcie, co zgotował nam los.
Już chyba koniec kampanii, no nie? Tej orków. Tak, prolog Exodus Hordy to już koniec. Pięć rozdziałów, czyli dwa bardzo ładne filmiki. Czyli teraz kampania ludzi będzie. Poznamy niejakiego Arthasa i jego drogę do zostania królem. Ale to już w następnym odcinku. Do następnego, cześć.